No cześć, nie wiem, gdzie mam patrzeć, chyba tutaj. Chciałbym powiedzieć dzisiaj parę słów o pewnym zjawisku, który dotyczy ludzkości od bardzo wielu lat, bardzo wielu stuleci nawet. Chodzi mianowicie o to, że tak naprawdę nie utożsamiamy siebie z ciałem, tylko utożsamiamy siebie z naszym życiem psychicznym. Jeżeli ktoś by nas spytał, kim jestem, to zazwyczaj byśmy powiedzieli, że duszą, psychiką. Dużo rzadziej byśmy powiedzieli, że jesteśmy ciałem. Chociaż istnieją, tak w świecie duchowym uważa się, że ludzie się utożsamiają z ciałem, ale to jest trochę iluzja, bo ludzie wprawdzie jakby kierują się potrzebami ciała, ale w głębi duszy uważają siebie za duszę, za psychikę i rzadko kiedy uważamy siebie tak naprawdę za ciało. I to, o czym chciałem dzisiaj opowiedzieć, to taka przemożne i takie dobitne poczucie, że jesteśmy naszą psychiką i naszą duszą. Nauka mówi, że dusza, coś takiego jak dusza nie istnieje, zaś psychika nie należy do sfery nauki, bo psychologia nie jest nauką tak naprawdę, bo nie ma powtarzalnych jakby rezultatów badań. Jest wiele przykładów tego, że psychologia nie jest nauką. Więc z naukowego punktu widzenia nie istnieje coś takiego jak odrębny byt, który można by określić mianem nas samych. Nauka nie zna czegoś takiego i nauka mówi, że wszelkie przejawy psychiczne są aktywnością naszego mózgu i naszego ciała. Moim zdaniem jest to bardzo ciekawe podejście, bo jest ono dość szczere. Jest to podejście dość szczere, które mówi o tym, że jakby nasze ciało kreuje nasze życie psychiczne. Uważam to za coś bardzo mądrego. A dlaczego? Dlatego, że właściwie jako istoty żywe rozwijamy się od wieluset milionów lat i jakby nasze DNA, złożoność naszych mózgów, naszych ciał rozwija się przez te miliony lat i teraz doszliśmy do takiego poziomu, gdzie jakby posiadamy szereg, jako ludzie, szereg bardzo takich złożonych aspektów naszego istnienia, które utożsamiamy z psychiką lub duszą.
Lecz jest to wszystko tylko wytwór ewolucji i wytwór naszego ciała. Jako ludzie rodzimy się z szeregiem uwarunkowań i szeregiem wdrukowanych w nas jakby wzorców zachowań, które rozwijają się w nas od urodzenia. I chciałbym tutaj powiedzieć jeszcze słowa na temat buddyzmu. Buddyzm uważa, że właściwie istniejemy od zawsze. To się trochę przeczy nauce, która mówi, że istoty się rozwijają. Nie żyją, nie są cały czas takie same, lecz następuje pewien proces rozwoju lub regresu, ale że to jest zmienne. Ale co ciekawego mówi buddyzm, to to, że dusza, coś takiego jak dusza nie istnieje. Dusza jest wytworem iluzji religii, jest wytworem iluzji ego. Ego uważa, że jesteśmy jakąś jednostką, która jest niezależna od wszystkiego innego, posiadamy jakieś jądro nasze, które jest niezmienne, które jest wieczne i które się nie zmienia i stanowi o nas, że my jesteśmy tą duszą. Buddyzm mówi, że czegoś takiego w ogóle nie ma. Istnieje tylko świadomość. Istnieje tylko świadomość i przestrzeń. Przestrzeń, która jest świadoma. Jest to bardzo mądre podejście moim zdaniem, bo pokazuje ono, że tak naprawdę to, co uważamy za psychikę, jest tylko jednym, jakby tu powiedzieć, jest czymś bardzo prostym, jest czymś bardzo podstawowym, świadomość jest czymś bardzo podstawowym i nieredukowanym do niczego innego, czyli nie jest złożona. Świadomość jest czymś bardzo prostym, a jednak tworzy bardzo złożone formy. Ale w swej istocie jesteśmy czymś bardzo prostym. I chciałem jeszcze powiedzieć o tej iluzji posiadania psychiki czy duszy. Właściwie całą naszą aktywność w ciągu dnia, gdy nie śpimy, w śnie zresztą też, spędzamy na jakby tworzeniu światów w naszej głowie. Wszystko, co robimy, jest właśnie komunikowaniem się z tym światem wewnętrznym naszym, światem psychiki, czy umysłu, czy duszy. I jest to zabawne, że właściwie 99% czasu spędzamy w własnych głowach, w własnych wyobrażeniach. I Eckhart Tolle, taki duchowy nauczyciel, powiedział kiedyś, że przebudzenie duchowe to jest przebudzenie z iluzji myśli. Właściwie, gdy nic nie robimy, bardzo rzadko jesteśmy naszym ciałem. Nasze ciało jest z nami od zawsze. Ja uważam, że my jako ludzie wyewoluowaliśmy z prostszych organizmów i ty i ja byliśmy kiedyś małpami, a wcześniej płazami i tak dalej. Uważam, że istnieje coś takiego jak rozwój duszy, w którym każdy z nas uczestniczył. Rozwój duszy i gatunku, w którym każdy z nas uczestniczył. I jakby gdy nic nie robimy lub nawet coś robimy, to ciągle jesteśmy zaangażowani w aktywność umysłową praktycznie. Dzieje się to bez przerwy i nałogowo. Bardzo rzadko kiedy jesteśmy naszym ciałem, a ciało jest jakby podstawą naszego istnienia i z ciała wypływa cała psychika jest aktywnością naszego ciała. To, co postuluję, to jest większa uwaga skupiona na naszym ciele, na tym, co czuje nasze ciało, na tym, jakie sygnały nam daje nasze ciało, na tym, jak nasze ciało kreuje nasze emocje. W medytacji, którą promuję i praktykuję, jest po prostu duży nacisk na to, że jesteśmy naszym ciałem i będąc naszym ciałem jesteśmy bardzo spełnieni, bo to jest bardzo spełniające doświadczenie. Dziękuję i pozdrawiam.